Drzwi wejściowe były lekko uchylone. Nie było wiatru, a mimo to wisiały cicho, nieruchome, jakby ktoś właśnie wszedł, ale nie wyszedł. W kuchni na blacie leżał inhalator. Obok niego filiżanka z niedopitą herbatą, zimną od kilku godzin. W całym domu panowała niepokojąca cisza. Nie ta zwykła, popołudniowa, ale ta, która pojawia się, gdy coś zostało przerwane. Czynność, rytuał, czyjeś życie. Nie było śladów szamotaniny. Okna zamknięte, zasłony nietknięte. Z lodówki biła zwyczajna woń przechowywanych potraw, ale w powietrzu unosiło się coś innego, subtelne napięcie, jakby dom sam wiedział, że czegoś mu brakuje, a raczej kogoś. Telefon zadzwonił nagle. Głos po drugiej stronie brzmiał obco, z wyraźnym akcentem azjatyckim. We have Doe. Żadne nazwisko, żadnych wyjaśnień. Żądanie 100 tysięcy dolarów. I nic więcej. Nie padło ani jedno słowo o miejscu przekazania pieniędzy. Rozmowa urwała się tak samo nagle, jak się zaczęła. Doe Roberts była znana w lokalnej społeczności jako kobieta łagodna, cicha, zawsze obecna w kościele, zawsze z uśmiechem, ale nie rzucająca się w oczy. Jej mąż, Alan Roberts, był szanowanym deweloperem, właścicielem rozległego gospodarstwa pod Memphis. Mówiono o nich para z zasadami. Małżeństwo z ponad 40-letnim stażem, nienaganne, stateczne, niemal podręcznikowe. Ich dom w Eads, Tennessee, stał na uboczu, otoczony polami, bezpieczny, z dala od miejskiego zgiełku. Miejscowi mówili, że tu nic złego się nie dzieje. Ale kiedy zniknęła, wszystko się zmieniło. Śledztwo rozpoczęło się od przeszukania posesji. Służby, wspierane przez FBI, systematycznie przeczesywały 150 akrów ziemi, sprawdzając każdą szopę, każde zarośla, każde miejsce, gdzie można by ukryć ciało lub dowód. Nic. Żadnych śladów walki, żadnych odcisków stóp, żadnych włosów, plam krwi, znaków świadczących o tym, że ktokolwiek w ogóle opuścił ten dom siłą. Inhalator był najważniejszym dowodem. Doe nie ruszała się bez niego. Jej brak w towarzystwie inhalatora był równie niepokojący jak otwarte drzwi. FBI szybko rozszerzyło zakres działań. Podejrzenia, jak w większości przypadków zaginięć w zamkniętych społecznościach, padły na najbliższego męża.
Alan Roberts został przesłuchany, poddany badaniu wariograficznemu, które nie wykazało oznak kłamstwa, ale jego postawa wzbudziła nieufność. Zachowywał się spokojnie, nie płakał, nie okazywał emocji, których spodziewano się po mężu zaginionej kobiety. Reporterzy i sąsiedzi zaczęli szeptać o jego opanowaniu, o tym, że pojawił się na tańcach już tydzień po zaginięciu żony, że uśmiechał się zbyt szybko, że za szybko wracał do rutyny. Ale to, co wygląda na winę, nie zawsze nią jest. Brak dowodów, brak motywu, brak śladów przemocy fizycznej – to wszystko sprawiało, że sprawa pozostawała otwarta. Cień padł na Alana, ale jego sylwetka wciąż była nieostra. Jednocześnie pojawiła się inna postać. Obecna, ale jakby z boku. Mężczyzna, który od początku oferował pomoc. Mężczyzna, który znał Robertsów od lat. Mężczyzna, któremu ufano niemal bezwarunkowo. W czasie, gdy Alan Roberts stawał się głównym podejrzanym, inna osoba planowała coś o wiele bardziej okrutnego. Na pierwszy rzut oka Charles Lord wydawał się być dokładnie tym, kim wszyscy wierzyli, że jest. Człowiekiem uczciwym, spokojnym, oddanym wspólnocie. Przez lata pełnił funkcję skarbnika lokalnego kościoła w Eads, prowadził nabożeństwa, uczestniczył w spotkaniach społecznych, pomagał sąsiadom. Gdy Doe Roberts zniknęła, to właśnie on jako pierwszy zgłosił się, by pomóc Alanowi zorganizować poszukiwania, kontaktować się z organami ścigania. Publicznie oferował swoją lojalność i wsparcie. Nie było powodów, by mu nie ufać. Ale właśnie w tym tkwił problem. To do jego skrzynki trafiały kolejne listy z pogróżkami. To on nagrywał wiadomości od rzekomego porywacza. To przez jego telefon przychodziły dziwne połączenia, które zawsze kończyły się, zanim można było je przechwycić. Z każdym tygodniem jego rola rosła. Z osoby pomocnej stał się nieformalnym pośrednikiem między rodziną zaginionej a tajemniczym nadawcą gróźb. Co więcej, każda próba technicznego zabezpieczenia tych kontaktów kończyła się niepowodzeniem. Kamery ustawione przez FBI wokół jego domu ulegały awariom, mikrofony instalowane na linii telefonicznej przestawały działać dokładnie w momencie, gdy powinny nagrać istotny materiał. Po serii nieudanych prób śledczy przestali traktować Charlesa Lorda wyłącznie jako świadka. Jego nazwisko zaczęło pojawiać się na listach priorytetowych podejrzanych.
Sytuację przechyliły wyniki kontroli finansowej. Okazało się, że mężczyzna był zadłużony. Posiadał liczne niespłacone kredyty, a dodatkowo zdefraudował fundusze zarówno z miejsca swojej poprzedniej pracy, jak i z konta kościelnego, którym zarządzał. Suma zaginionych środków sięgała ponad 200 tysięcy dolarów. Na tym etapie śledztwa FBI podjęło decyzję o zastosowaniu strategii psychologicznej presji. W specjalnie przygotowanym pomieszczeniu, urządzonym jak archiwum śledcze, rozmieszczono dziesiątki pudeł oznaczonych nazwiskiem Lorda, sugerujących istnienie obszernej dokumentacji obciążającej go. Miało to wywołać wrażenie nieuchronności i złamania jego kontroli nad sytuacją. Podczas przesłuchania Lord kilkukrotnie spoglądał w stronę dokumentów. Jego wypowiedzi stawały się coraz bardziej niepewne, a dłonie drżały przy każdym pytaniu o Doe. Pod naporem narastających dowodów i napięcia przyznał się do części zarzutów. Oświadczył, że to on dzwonił do Alana Robertsa jako rzekomy porywacz. Twierdził, że zrobił to jedynie, by utrzymać nadzieję przy życiu, by nie dopuścić do zamknięcia sprawy. Później dodał, że Doe zmarła na atak astmy w jego samochodzie, w drodze do szpitala i że w panice pozbył się ciała, wrzucając je z mostu do rzeki Wolf. Ta wersja nie zgadzała się z żadnym z wcześniejszych ustaleń. Nie było śladów w samochodzie, nie odnotowano żadnego zgłoszenia medycznego, a Lord nie wykazał żadnych prób kontaktu z pomocą medyczną w dniu rzekomego zdarzenia. Mimo to śledczy zdecydowali się przeszukać wskazany przez niego fragment rzeki. Operacja trwała 3 dni. Nurkowie przeszukiwali muliste dno, przesuwając się systematycznie wzdłuż nurtu. Zbudowano linię przeszukiwania, użyto sonarów, specjalistycznego sprzętu do pracy w warunkach zerowej widoczności. Znaleziono wraki, śmieci, stare sejfy, pozostałości po dawnych włamaniach. Ale nie było śladu po ciele Doe Roberts. Ani torebki, ani ubrania, ani żadnych identyfikowalnych śladów organicznych. W ostatnim dniu akcji kierujący zespołem nurków wydał raport ustny, stwierdzając, że w jego ocenie ciało nie znajduje się w tym miejscu. Dodał również, że biorąc pod uwagę gęstość osadów, temperaturę i ruch wody, gdyby zwłoki rzeczywiście zostały tam wrzucone, przynajmniej część przedmiotów osobistych ofiary powinna była zostać znaleziona. To wystarczyło, by potwierdzić podejrzenie, że Charles Lord kłamał. Ale jeśli nie rzeka, to gdzie? Jeśli nie atak astmy, to co się naprawdę wydarzyło? 3 dni później, gdy śledczy zamykali sprzęt, spojrzeli jeszcze raz na most, na którym rzekomo zakończyło się życie Doe Roberts. I wtedy pojawiło się pytanie, które zmieniło kierunek śledztwa.
Co jeśli to wszystko było kolejną warstwą fałszu? Trzeciego dnia po nieudanych poszukiwaniach w rzece Wolf, Charles Lord zmienił zeznania. Tym razem mówił spokojniej, bez emocji, ale z wyraźnym napięciem w tonie. Powiedział, że Doe Roberts nie zmarła na skutek ataku astmy. Przyznał, że po jej uprowadzeniu nie zawiózł jej nigdzie. Trzymał ją w pokoju nad swoim garażem. Opisał dokładnie, jak ją związał, jak zapewnił jej wodę, jak planował, że wszystko zakończy się po otrzymaniu okupu. Jednak zamiast tego, gdy zorientował się, że sytuacja wymyka się spod kontroli i nie jest w stanie kontynuować mistyfikacji, podjął decyzję. Najpierw próbował podać jej leki nasenne. Gdy nie zadziałały, udusił ją poduszką. Ciało, jak twierdził, ukrył w kompoście za domem. Wykopał dół, wrzucił zwłoki, zasypał je warstwą wapna, a następnie zalał wszystko betonem, mając nadzieję, że rozkład przyspieszy, a zapach zostanie zatrzymany. Zespół śledczy przystąpił do wykopalisk bez zwłoki. Teren został odgrodzony. Z pomocą antropologów sądowych rozpoczęto żmudne usuwanie kolejnych warstw organicznej materii. Prace trwały wiele godzin. W końcu łopaty natrafiły na twardą powierzchnię, cienką warstwę betonu, pękniętą w kilku miejscach. Po jej rozbiciu wydobył się cichy, stęchły zapach, charakterystyczny dla ciała w zaawansowanym stadium rozkładu, mimo działań maskujących. Pod betonem znajdowało się ciało Doe Roberts. Leżało płasko, na plecach. Skóra częściowo zakonserwowana przez działanie wapna. Ubranie częściowo nienaruszone. Ręce ułożone wzdłuż ciała, z wyjątkiem jednej. Prawa dłoń była uniesiona ku twarzy z rozpostartymi palcami, jakby w ostatnim geście obrony. To ustawienie wywołało wśród specjalistów jednoznaczne wrażenie. Mogła jeszcze żyć, gdy została przysypana. Sekcja zwłok wykazała śmierć na skutek uduszenia. Nie stwierdzono oznak walki fizycznej, nie było ran ciętych ani postrzałowych. Brak też było jakichkolwiek śladów narkotyków w ilościach śmiertelnych, co podważało wcześniejsze twierdzenie Lorda o próbie uśpienia ofiary. Potwierdzono jednak, że leki nasenne były obecne w śladowych ilościach, niewystarczających do spowodowania utraty przytomności. Na tej podstawie prokuratura sporządziła akt oskarżenia. Charles Lord został postawiony przed sądem pod zarzutem morderstwa pierwszego stopnia oraz porwania ze skutkiem śmiertelnym. W obliczu dowodów, w tym własnych zeznań i znaleziska w jego ogrodzie, przyznał się do winy. W zamian za odstąpienie od kary śmierci otrzymał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości zwolnienia warunkowego. Dodatkowo zasądzono mu 25 lat za czyn porwania.
Alan Roberts został oczyszczony z wszelkich podejrzeń. Choć formalnie nigdy nie był oskarżony, przez wiele miesięcy pozostawał w cieniu oskarżeń, nieufności i medialnych spekulacji. Dla wielu sąsiadów jego spokój emocjonalny w czasie śledztwa był nie do zaakceptowania. Po ogłoszeniu wyroku mówił niewiele. Nie chciał komentować działań śledczych, nie krytykował sąsiadów, nie wspominał nawet nazwiska mordercy swojej żony. Wspólnota, która niegdyś była jego oparciem, rozpadła się w ciszy. W Eads zapanowała niepewność, której nie dało się naprawić wyrokiem sądu. Charles Lord był częścią tej społeczności. Uczestniczył w życiu religijnym, prowadził księgowość parafii, znał niemal wszystkich. Jego twarz przez lata była utożsamiana z porządkiem i zaufaniem. To właśnie ta twarz stała się ostatecznie symbolem zdrady i manipulacji. Wśród mieszkańców narastała świadomość, że zagrożenie nie zawsze przychodzi z zewnątrz. Czasem nosi znajome nazwisko, ma ciepły uśmiech i pełne zrozumienia spojrzenie. Sprawa Doe Roberts zakończyła się formalnie wyrokiem sądu, ale żadne orzeczenie nie było w stanie przywrócić jej obecności, ani zapełnić pustki w życiu jej męża. Ślady, które pozostawiła, filiżanka na stole, inhalator na blacie, puste miejsce przy stole, pozostały niezmienione. Każdy z tych przedmiotów stawał się dowodem istnienia, które zostało brutalnie przerwane. Ta historia nie była tylko relacją o zbrodni. Była przestrogą o kruchości zaufania, o mechanizmach kontroli, o tym, jak daleko może posunąć się człowiek, który czuje, że traci władzę nad własnym życiem. Wśród warstw wapna i betonu odkryto nie tylko ciało, ale całą strukturę kłamstw, która przez miesiące podtrzymywała złudzenie niewinności. I w ciemności, która po tym wszystkim pozostała, nie największy strach budził morderca, największy strach budziła cisza tej twarzy, którą wszyscy znali.